Zostaw suba i komentarz.
Wstrząsnęły doniesienia o okrutnej zbrodni. Bardzo mi miło. Mój piękny ubiór nie zmienia natomiast tego, że influencer nadal jest najgorzej ocenianym zawodem w Polsce. Niestety. Pojawił się bowiem w internecie raport z rynku pracy, a w zasadzie taki pokazujący, jak Polacy cenią sobie dane grupy zawodowe w naszym kraju. No i tutaj agencja badawcza SW Research po raz kolejny przeprowadziła badanie, z którego wynika, że ostatnie zaszczytne miejsce wśród najbardziej cenionych zawodów należy do influencerów.
Oho.
Tak jest, brawo. Ostatnie miejsce to my. Przedostatnie jest jeszcze lepsze, bo tam znajdują się youtuberzy. <laughs> Tuż za nimi natomiast miejsce na odwrotnym podium zajęli posłowie, co chyba nikogo nie powinno dziwić.
<laughs> Ja pierdolę, jebani influencerzy i youtuberzy, jak ja nimi gardzę. Dobrze, że streamerzy są kochani. Znaczy, ja myślę, że wiem, z czego się to obierze. <laughs> Ludzie patrzą na takich wypierdków z Fame MMA i mówią: ja pierdolę, kurwa, czemu oni tyle zarabiają? Co za zwierzęta jebane. No. No i kurwa mają rację, nie? Influencer to obelga, stary. Jeśli influencerem jest, nie wiem, zarówno Murański, jak i Wardęga, no to coś jest nie halo, nie? <laughs>
Z kolei jeżeli chodzi o zawody, które poważamy najbardziej, no to na tym drugim biegunie znaleźli się m.in. strażacy, ratownicy medyczni czy piloci samolotów pasażerskich.
Strażacy?
I jak wyjaśnił przedstawiciel agencji badawczej, takie rezultaty mogą wynikać m.in. z tego, że ludzie posiadają ograniczone zaufanie do osób, które skupiają się głównie na autopromocji, kontrowersji oraz są w jakiś sposób oderwane od problemów zwykłych obywateli.
No.
Wskazują także na to, że wiele
A, oni są odklejeni, stary. My normalni ludzie, którzy zarabiamy po 60 tysięcy na miesiąc, nie możemy patrzeć na tych ludzi, co zarabiają po 250 i są odklejeni od rzeczywistości, no. To jest pojebane. Czajcie, że zamówiłem, stary, sobie Lamborghini i przyszło z innymi wyszyciami? Normalnie, kurwa, inną nitkę mi puścili po siedzeniach. To są, kurwa, problemy.
osób jest zmęczonych cynizmem politycznym, a osoby popularne w internecie potencjalnie mogą utożsamiać z dezinformacją, która to panuje w mediach
Andziula, witam bardzo serdecznie.
Andzia przesyła 10 zł. Bilecik na wesołą transmisję.
Mhm. Ludzie wiedzą, że influencerzy są w większości nieudacznikami, z dwoma lewymi rękami zarabiają 100 razy więcej od nich. Znaczy to też jest kłamstwo. Największym kłamstwem jest to, że ci ludzie, co mają trochę nafarmionych lajków na Instagramie czy na TikToku, to że zarabiają jakieś niesamowite pieniądze.
Paradoksalnie większość z nich jest biedna, nie? Tak pod względem ekonomicznym. Nie mówię, że kurwa nie mają co jeść, ale to naprawdę dużo lepiej wygląda na obrazku niż jest w rzeczywistości. Owszem, są ludzie, którzy zarabiają bardzo duże pieniądze, ale ich nie jest aż tak dużo, jak mogłoby się wydawać.
społecznościowych. Co bardzo cieszy, społeczne uznanie w dalszym ciągu kierowane jest głównie w stronę profesji, które niosą realną pomoc i wymagają brania odpowiedzialności za życie innych. I to dobrze, że te profesje wzbudzają tak duże zaufanie, chociaż tutaj warto zwrócić uwagę na brak obecności policji w
Kurwa, jak ten Gimper wygląda? Czemu tu górnicy są? A, bo to są najlepiej cenione. Inżynier pracujący w fabryce, górnik, profesor uniwersytetu, farmaceuta, aptekarz, strażnik graniczny, lekarz, pielęgniarka. No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
top 10 tego zestawienia, a fajnie by było, gdyby służby u nas w kraju działały tak, żeby jednak ich renoma była nieco wyższa. Warto dodać, że w zeszłorocznym analogicznym badaniu wyniki były podobne, ale co ciekawe, zabawnie kontrastują z innymi statystykami odnośnie
Najgorzej ocenionych. Minister, ksiądz, pracownik infolinii call center, radny gminy, trener biznesu, coach, rekruter HR-owiec, poseł na Sejm, działacz partii politycznej, youtuber, influencer. O nie, bo to jest od miejsca 30 do 40. Okej.
tego, kim chcieliby być młodzi ludzie, gdy dorosną, no i okazuje się, że 50-60% z nich deklaruje, że chciałoby w przyszłości zostać influencerami. Takie to nastały czasy. Natomiast niezależnie od tego, jaką profesją się parasz, to jeżeli posiadasz parę chromosomów X i Y, to w wielu sytuacjach społecznych możesz być zobligowany do bycia tak zwanym dżentelmenem i używania swojej dojrzałości, męskości i tężyzny fizycznej, by pomagać przedstawicielkom płci tak zwanej pięknej bądź słabszej. No i słuchajcie, debatę męsko-damską w tym temacie wywołała Lexi Chaplin, która to miała problem z doniesieniem zakupów do swojego domu. I podczas bardzo rozemocjonowanej instagramowej storki opisała ona sytuację o tym, jak mocno obładowana nie uzyskała pomocy od przypadkowego, zdrowego mężczyzny, który to miał być zupełnie obojętny na jej heroiczną walkę polegającą na próbie doniesienia produktów do swojego domu. Ten wstrętny mężczyzna miał nie tylko jej nie pomóc, ale iść za nią, obserwując całą tą sytuację i ponoć nie zareagował nawet przy otwieraniu przez influencerkę drzwi wejściowych do klatki schodowej, gdzie w związku z tym, jak była obładowana, no to miała problemy nawet z wpisaniem kodu dostępu. Puenta sytuacji była taka, że w końcu Lexi poprosiła go o pomoc i nie zgadniecie, facet jej tej pomocy udzielił. Mimo tego skwitowała ona całą historię zdaniem: nie bądźcie jak ten mężczyzna.
Dorosły, zdrowy mężczyzna. I on nic, on nic. Rozumiem, są inne czasy, mężczyźni już niekoniecznie są tacy męscy, <laughs> jakby się to oczekiwało. Ja nie wiem.
Tylko to jest też właśnie problem, to też jest problem w obecnych czasach, bo powiesz cokolwiek do takiej naburmuszonej dupy, którą jeszcze może z internetu znać z tego, że jest kurwa totalnym klaunem, i I szansa na to, że będziesz, że ty wyjdziesz jakby z dobrocią, kurwa, dostaniesz chamstwo w zamian, jest wysoce prawdopodobna. Ja mimo wszystko jak widzę, że ktoś idzie, jakaś starsza osoba, nawet jakby kurwa inny facet szedł, kurwa, i miałby za dużo rzeczy, to bym się go zapytał, czy mu pomóc. Ale ja się nie dziwię, stary. Bo gdyby jej zapytał, to potem by było, że jakiś oblech ją kurwa zapytał. I że się czuła zmolestowana. Jesteście silne i niezależne, kurwa, walczycie o to, żeby wygonić ten cały patriarchat, kurwa, i no. I seksizm, to chuj, to se kurwa radźcie, no ja pierdolę, no. Co to jest za problem? Cały czas, i tak źle, i tak niedobrze. Ja lubię, jak ktoś się powołuje na ten, <laughs> na tradycyjny model wychowania albo na jakiś konserwatyzm w momencie, kiedy mu to pasuje. No. I tak to właśnie jest.
Może ja powinnam była się go spytać po prostu bezpośrednio, przepraszam, może mi pan pomóc? Nie wiem, ja się trochę wstydziłam też, nie? Nie bądźcie jak ten mężczyzna, okej?
Internauci oczywiście pospieszyli z wydaniem opinii, cała ta historia poszła sporym viralem, a dużo osób proponowało Lexi różne rozwiązania tej sytuacji, jak chociażby zwrócenie się o pomoc do tego faceta trochę wcześniej, tudzież przejście z zakupami i torbami na dwa razy, skoro pójście na raz było nieco ponad jej siły. Inni z kolei naigrywali się z określenia silna i niezależna kobieta, tudzież używali sobie tej sytuacji, żeby ponabijać się z feministek. Z kolei obrońcy Lexi Chaplin słusznie zwrócili uwagę, że pewien poziom kultury osobistej wymaga przecież podania pomocnej ręki osobom, które znajdują się w potrzebie, szczególnie
No ale tyle razy, co ludzie się spotykają, wychodzą z inicjatywą pomocy, a dostają chamstwo, kurwa, i butę w zamian. No. Tak niestety to społeczeństwo progresuje.
jeżeli tutaj silny stereotypowo mężczyzna widzi tutaj słabą stereotypowo również kobietę. No i co ciekawe, w sukurs przyjaciółce przybyła Fagata, która to zaapelowała o to, żeby nie używać walki kobiet o swoje prawa do tego, by usprawiedliwiać brak kultury, bo według Fagaty kiedyś to mężczyźni budowali domy gołymi rękami, a teraz co najwyżej nagrywają podcasty.
No, kiedyś kobiety wychowywały bardzo często samotnie szóstkę, siódemkę dzieci. <laughs> A teraz pokazują śledzia w internecie, nie? Jakby możemy się przekomarzać.
I co mnie osobiście zaciekawiło, to sporo osób komentujących to wideo nie wchodziło w taką wojenkę damsko-męską, uderzając w jedną czy drugą frakcję, w cudzysłowie, a skupili się na tym, że w dzisiejszych czasach jest po prostu chyba coraz mniej zwykłej ludzkiej życzliwości i empatii w
No ale to kurwa, to wiesz, no to nie odkrywasz nowej planety, mówiąc takie rzeczy. Kiedyś to się sąsiedzi znali, a teraz to ja nawet nie wiem, jak większość z nich ma na imię, nie? Z tego, że ich widziałem ze 150 razy, to im mówię cześć. Jak wychodzimy w tym samym czasie. Albo przejeżdżałem koło mnie samochodem, jak stoję pod domem. Albo przez płot. Ale na przykład byłem kiedyś u sąsiada, nie wiem niestety jak ma na imię, ale poszedłem się zapytać o klucz, bo skręcaliśmy kosz do koszykówki i tam klucza mi jednego brakowało i sąsiad pożyczył. No, ja też bym mu pożyczył. Ale na grillu na przykład nie byliśmy nawzajem u siebie.
relacjach na ulicy. Osobiście pomagam, jak widzę osobę obładowaną jakimiś towarami i sobie widzę, że z nimi nie radzi.
O, ty to Tomek jesteś. Jesteś zajebisty.
Tak samo przytrzymuję drzwi do klatki schodowej. Nie wiem, pani idzie z wózkiem, to jej otwieram bramkę, przytrzymuję, pomagam
Super. Wow, no. To aż ci lajka dam. Ale ty robisz, no. Kurwa, każdy tak robi.
przenieść rower, wózek, coś tak, jeżeli mogę i akurat mam na to czas i przestrzeń, bo myślę, że to są zwyczajne ludzkie odruchy i warto o tym mówić, że są to spoko gesty. Natomiast mój problem z wypowiedzią Lexi jest taki, że jest ona absolutnie nieempatyczna i roszczeniowa.
Dorosły, zdrowy mężczyzna.
Nie wiadomo, czy ten facet, który za nią szedł, nie był akurat po jakiejś trudnej prywatnej sytuacji. Może nie spał całą noc, może był zamyślony, może rzuciła go dziewczyna. To
A może miał wyjebane po prostu.
znaczy mogło się wydarzyć 58 tysięcy rzeczy, które spowodowały na to, że nie zwrócił uwagi na to, że Lexi sobie idzie z jakimiś rzeczami, a że nie miał złych intencji, najlepiej świadczy fakt, że jak już go poprosiła o pomoc, to jej tej pomocy udzielił. Więc ja tu wyjdę jeszcze z jednym wnioskiem. Jak potrzebujecie pomocy, to proście o nią. Można czekać, aż ktoś się domyśli, ale wtedy wasza skuteczność będzie w życiu prościej.
Dobra, super.
Prościej w życiu natomiast nie jest ostatnio Federacji Fame. Tak jest, nie ma ona łatwego okresu i wynika to z wielu czynników. Zatrzymania włodarzy w sprawach loteryjnych, odwołana gala w czerwcu, a teraz Paweł Tyburski mocno odpalił się w sieci na przedstawicieli firmy w sprawie zaległości finansowych. Już
O, pan Trzykropek tutaj jak wjechał na tak zwanym... na takim kasku z 15, tak?
Przesyła 64 zł i 99 groszy.
Kazik wielki plus 15, kurwa. Jeden mieszek i trochę bilonu. Mhm.
Od jakiegoś czasu w przestrzeni internetowej pojawiały się głosy od różnych influencerów, że federacja ma pewne problemy z rozliczeniami. Mówił o tym chociażby Nitro, TakeFun czy Natan Marcoń, a kilka miesięcy temu sam współwłaściciel Fejmu Krzysztof Rozpara poinformował, że faktycznie tego typu problemy miały miejsce, ale należności wobec zawodników zostały już uregulowane.
O, ja mówiłem.
No, wygląda na to, że nie do końca, bo Tybori kilka dni temu zaapelował publicznie do włodarzy o wypłatę zaległego wynagrodzenia. Zwrócił uwagę na podwójne standardy, przez które część zawodników otrzymała środki, a inni nie, a także wielokrotnie podkreślił, że był on zwodzony przez Krzysztofa czy Rafała i poinformował swoją widownię, że to nie jedyna zaległość w jego kierunku, którą Fame mu wisi. Bowiem zawodnik miał wciąż nie otrzymać pieniędzy za zeszłoroczną galę Bandy, na której to stoczył pokazową walkę z Fornalem. Wypłata za ten event miała początkowo zostać uiszczona przez Boxdela, a potem finalnie przez Krzyśka Rozparę. Tybori dodał, że nie obchodzi go blokada kont po zatrzymaniach loteryjnych i nie będzie siedział cicho w przeciwieństwie do innych zawodników i współczuje partnerom biznesowym Fejmu. Ja z mojej strony pozwolę sobie status
Tylko ja bym tylko chciał powiedzieć jedną rzecz. <laughs> Przecież hajs to nie jest tak, że im konta zablokowali i nie mają jak zapłacić, bo oni już wcześniej nie płacili. Czyli ergo nie mieli pieniędzy już.
quo uzupełnić o kilka informacji. Po pierwsze, jeżeli chodzi o moją garzę, na przykład za walkę na Narodowym, to otrzymałem ją w całości, w terminie i tutaj rozliczenie, podobnie jak przy dwóch poprzednich walkach, przebiegło absolutnie bezproblemowo. A mówimy tu o kwocie, no żeby nie zdradzać dokładnie, powyżej 500 000 złotych. Z drugiej strony natomiast jedną z kości niezgody między Wardęgą a Federacją Fame, no jest właśnie to, że
Proszę go odbanować. Jak to wygląda, że dobry chłopak na banie siedzi? Ja pierdolę.
Nefry Recydywa przesyła 50 zł. Składam wniosek o unban.
Masakra.
nie wypłacili mu sporej ilości pieniędzy za świadczenia, które wykonał. Z innej strony z kuluarów docierają do mnie informacje, tutaj nie będę zdradzał od kogo, że rzeczywiście Fame wisi spore ilości pieniędzy naprawdę wielu osobom, które z nimi współpracowały. Federacja zdecydowała się odnieść do tematu ustami admina Fame, który to wypowiadając się na temat sytuacji poinformował, że zawodnicy dostali co najmniej 50% swoich gaż oraz zostali poinformowani, że reszta zostanie wypłacona po odblokowaniu środków, ponieważ aktualnie konta federacji, jak i prywatne konta wspólników są dalej zamrożone. Wynika to oczywiście z aresztowań przeprowadzanych przez CBŚ i całą akcją prokuratury wokół loterii. Procedury mają trwać długo, ale według Fame'u sytuacja jest już stabilna i nadrabiają zaległości. Admin Fame odniósł się też bezpośrednio do Pawła, zarzucając mu, że ten wprowadza opinię publiczną w błąd. Całe te doniesienia pozwolił sobie skomentować Denis Rozyniak, pisząc, że problemy z wypłatami miały też miejsce na długo przed tym, jak konta włodarzy zostały zablokowane po ich zatrzymaniach.
<laughs>
A jakby tego jeszcze było mało, to przy zaległości Fame wyniknęła kolejna ciekawa sytuacja, bowiem Sylwek Wardęga na jednym z ostatnich streamów powiedział, że dostał właśnie maila od firmy windykacyjnej z propozycją wykupienia długów federacji na kwotę prawie 1 000 000 złotych, na co oczywiście zareagował śmiechem, informując, że jemu też nie zapłacono.
Tak! Wujek mówił.
To ja widzę, że te moje 200 tysięcy to tutaj w ogóle jest jakiś kropla w morzu.
I co ciekawe, również do tych rewelacji odniósł się rzecznik Fame, mówiąc na kanale Freak Fight Polska, że ten dług pochodzi jeszcze z gali na Stadionie Narodowym, gdzie to jeden z podwykonawców miał
Ta, Fame jak zawsze. Wiecie, tym nie zapłaciliśmy, bo oni coś źle zrobili, więc w sumie nie czujemy się, żeby im zapłacić. Tu płacimy, no ale wiadomo, zablokowali nam konta, no ale zapłacimy, jak będziemy mogli. No typowy Januszek, no niestety, no. Tak to właśnie jest.
nie zrealizować warunków umowy. Federacja wtedy zakwestionowała fakturę, podwykonawca nie skierował sprawy do sądu, a firma windykacyjna poprzez proponowanie wykupienia długu różnym influencerom miała próbować zdyskredytować Fame.
Dzięki Urliś za słupka.
Jak było? Ciężko powiedzieć, ja z federacją akurat jestem rozliczony na czysto, ale chciałem powiedzieć, że jest mi przykro, bo za knockout na Gonciarzu dalej nie dotarł do mnie puchar, więc jestem bardzo obrażony. Proszę wysłać puchar, bo zacznę nagrywać storki jak Paweł Tyburski, a wtedy skończą się żarty. Gnoje. Nie no, tak serio to wyślijcie, bo trochę przypał, bo długo już minęło.
Z gównolitu puchar tej.
A teraz słuchajcie, porozmawiamy o influencerze, któremu być może puchar należy się za pomaganie. W jednym z ostatnich odcinków informowałem was o sprawie pana Mirosława, który to miał być prześladowany przez grupę
Okej, sam pomaga panu Mirkowi, no ale oglądaliśmy film o panu Mirku. To chuj, nie będę tego oglądał. Przerażająca z bronią w Uniwersytecie Warszawskim, to też już wiemy. Okej. Politycy nagrani w agencjach Ukraińców. Biznes chroniło CBŚP. To na podstawie tego film Pętle Vega nakręcił?